Cześć, z tej strony Weronika z Pola Poznania. Witam Cię serdecznie na medytacji Bezpieczna Przestrzeń. Dzisiaj w polu Twojego serca stworzysz sobie przestrzeń, do której będziesz mógł i mogła wracać w każdej chwili, kiedy poczujesz taką potrzebę. Zwizualizujesz sobie, jak ona wygląda i będzie to miejsce, do którego tylko Ty będziesz miał lub miała dostęp. Teraz znajdź sobie komfortowe i ciche miejsce. Możesz położyć się z zamkniętymi oczami bądź zostać w siadzie skrzyżnym. Przyjmij taką pozycję, w jakiej jest Ci wygodnie i będziesz mógł i mogła się skupić. Pamiętaj o tym, żeby w miarę możliwości starać się oddychać nosem. Zwróć uwagę na to, by Twoje wdechy i wydechy były długie i spokojne. Weź teraz 3 głębokie wdechy i wydechy nosem. Zwróć uwagę na to, gdzie się znajdujesz. Cały czas z zamkniętymi oczami pozwól sobie poczuć tę przestrzeń. Pamiętaj o oddechu i skup się teraz na odczuciach płynących z Twojego ciała. Jak reaguje na miejsce, w którym właśnie się znajdujesz. Nie musisz formułować myśli, po prostu pozwól sobie to poczuć. Zwróć uwagę na swoje ciało.
Zauważ, jak mają się Twoje stopy, Twoje łydki i uda. Skieruj do nich uwagę i oddech. I jeśli znajdują się tam jakieś spięcia bądź blokady, spróbuj uwolnić je oddechem. Pamiętaj o głębokim, długim wdechu i spokojnym, długim wydechu. Możesz wyobrazić sobie, jak Twoje ciało otacza kula białego światła, która zapewnia Ci bezpieczeństwo. Odpuść. Pamiętaj o głębokim, długim wdechu i wydechu nosem. Skieruj teraz uwagę do swojej podstawy. Rozluźnij swoje pośladki, swoje narządy intymne. Kieruj do nich oddech i uwagę. Przejdź teraz uwagą do brzucha, rozluźnij go i wyobraź sobie, jak z każdym wydechem wychodzą z ciebie napięcia i to, czego już nie potrzebujesz.
Rozluźnij swoje dłonie, ręce, ramiona. Skieruj tam uwagę i oddech. Przejdź teraz do karku, ramion, pleców. Głęboki, długi wdech i wydech nosem. Zwróć uwagę na Twój kręgosłup lędźwiowy, na dół pleców. Oddychaj do tego miejsca i wypuszczaj wszelkie napięcia. Przenieś teraz uwagę do swojej twarzy. Zwróć uwagę, żeby powieki były delikatnie zamknięte, żuchwa rozluźniona, żeby Twoja twarz wyrażała błogość i poczucie bezpieczeństwa. Rozluźnij się i skieruj oddech do swojej twarzy.
Przenieś uwagę do swojej głowy. Zobacz, jakie są w niej odczucia. Być może pojawiają się jakieś myśli, staraj się ich nie łapać. Zaobserwuj to, co dzieje się w Twojej głowie, w Twoim umyśle i oddychaj, wypuszczając wszystko to, co Ci nie służy. Pozwól, żeby białe światło pochłonęło wszelkie Twoje blokady i zostawiło Twoje ciało i Ciebie w stanie pełnego relaksu. Przenieś teraz uwagę do swojej klatki piersiowej. Weź 3 głębokie wdechy i wydechy nosem i wizualizuj sobie, jak z każdym wdechem i wydechem wchodzisz coraz głębiej i dotykasz przestrzeni swojego serca. Poczuj ciepło, które rozlewa się na Twoją klatkę piersiową, na Twoje serce i obejmuje potem całe ciało.
Postaraj się teraz wejść do przestrzeni Twojego serca. Możesz zobaczyć jakieś drzwi, jakieś pomieszczenie lub cokolwiek innego, co przywodzi Ci na myśl bezpieczeństwo, relaks, radość, ciepło. Wejdź w tę przestrzeń i zobacz, jaka ona jest. Być może to tylko białe światło. Poczuj teraz tę przestrzeń Twojego serca. Pamiętaj o głębokim, długim wdechu i spokojnym, długim wydechu. Teraz możesz zaaranżować przestrzeń Twojego serca tak, jak chcesz. Jeżeli jest to pomieszczenie, możesz dodać tam poduszki, kominek, maskotki, jakieś przedmioty, które sprawiają, że czujesz się dobrze. Możesz tam nawet umieścić jakieś zwierzę, cokolwiek, co sprawi, że poczujesz się dobrze i bezpiecznie. Jeżeli jest to otwarta przestrzeń, to możesz zaaranżować ją tak, jak ci się podoba. Stworzyć pola, kwiaty, cokolwiek, co sprawia, że czujesz miłość i spokój. Zrób to teraz.
Kiedy już skończysz, możesz zamknąć swoją bezpieczną przestrzeń serca i pamiętaj, że tylko i wyłącznie Ty masz do niej dostęp. Zawsze, kiedy poczujesz stres, strach lub po prostu będziesz miał bądź miała ochotę rozpuścić się w bezpieczeństwie i miłości, możesz tam wrócić. Jeżeli czujesz, to możesz tam wchodzić na przykład przed snem, dowolnie ją aranżować, zmieniać i pamiętaj, że jest dostępna zawsze dla ciebie, jeśli tylko tego potrzebujesz.
Wróć teraz do odczuwania swojego ciała. Zobacz, jak się ono ma. Czy coś zmieniło się od początku medytacji? Weź 3 głębokie wdechy i wydechy. I kiedy będziesz w gotowości, możesz otworzyć oczy. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą medytację. Mówiła Weronika z Pola Poznania. Dzięki.